Cześć, nazywam się Aida Bella i witam Was w pierwszym odcinku Cavaliada TV. Od dziś przez najbliższe kilka tygodni będziemy Wam przekazywać najważniejsze i najciekawsze informacje właśnie o Cavaliadzie. Zaprosimy do naszego studia wielu ciekawych gości, opowiemy o programie Cavaliady, ale także przypadkowo napotkanym gościom zadamy oczywiste pytania. Ale do rzeczy. A co dziś u nas? Zmiany, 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 czyli nowe konkursy, młode konie i inne roszady w programie Cavaliady, kawaliadowy quiz, wolontariat Cavaliady, jeździectwo jak z nut, czyli Akademia Łukasza B. Oraz, uwaga, wielka afera, czyli ujeżdżeniowe lobby w poszukiwaniu Oli i Asi Szulc. Zapraszamy. Cavaliada zmienia się dla Was, ale o wszystkich jej zmianach opowie Dominik Nowacki, dyrektor Cavaliady. Posłuchajcie.
Jeśli chodzi o zmiany w programie Cavaliady 2014, to główną zmianą jest to, że konkurs potęgi skoku przechodzi z piątku na czwartek. Więc pamiętajcie, kupując bilety, że potęga skoku jest w czwartek. W piątek potęga skoku zrobiła miejsce dla nowego konkursu Wenus kontra Mars, ale więcej o tym konkursie dopiero w kolejnych naszych odcinkach. Inną zmianą, już zupełnie niezwiązaną z programem, jest to, że mamy dwie areny zawodów. Na jednej rozgrywane są przede wszystkim zawody CSI trzygwiazdkowe, na drugiej arenie równolegle rozgrywamy zawody CSI jednogwiazdkowe oraz CSI młodych koni. Zmianą także sportową jest to, że nareszcie udało się w programie zbudować zawody WKKW. Te zawody w randze Pucharu Polski bardzo nas cieszą. Inne zmiany dotyczą lokalizacji. Tworzymy od tej edycji Miasteczko Cavaliady. Miasteczko Cavaliady w kompleksie pawilonów, które tutaj na targach nazywa się czteropakiem. Jeden pawilon będzie pawilonem polskiej hodowli, dwa pawilony, aż dwa są przeznaczone na ekspozycję firm branży jeździeckiej, akcesoria jeździeckie, sprzęt, technologie, które służą przemysłowi jeździeckiemu, a jeden pawilon to właśnie ten, w którym zrobimy ten dodatkowy ring, na którym będą równolegle z głównymi zawodami te zawody CSI jednogwiazdkowe.
Jak wiecie, poznańska Cavaliada odbywa się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Wśród tych gości postanowiliśmy zadać im dla Was oczywiste pytania. Zobaczcie, jak z tymi pytaniami poradzili sobie nasi rozmówcy. Czy myślicie, że wiedzą coś więcej o jeździectwie niż Wy? Zobaczcie sami.
Okser? Nie mam pojęcia.
Nie wiem, co to jest, jak okser. Okser to jest przeszkoda. Jak jeździsz konno przez przeszkody, to jedną z form takiej przeszkody nazywa się właśnie okser. Okserek. Proszę? Anglezowanie, no to jest taka forma ruchu na siodełku końskim. Anglezowanie, tak, taki po prostu styl jazdy. Nie, no bo ja kocham konie.
Okser? Niestety. Przykro mi. Anglezowanie? Też nie wiem.
Nie mam pojęcia. To jest piękna jazda wspaniałymi końmi. Oster to jest taka przeszkoda podczas konkurencji końskich zawodów.
Jest ich około 120. Na dźwięk Cavaliada ich serca biją znacznie mocniej niż u przeciętnego człowieka. Kto to taki? Oczywiście wolontariusze. Na co dzień są uczniami, studentami, pracują w firmach, ale na czas Cavaliady porzucają wszystkie swoje obowiązki i poświęcają się tylko dla niej, dla Cavaliady. Ale żeby ten 120-osobowy zespół chodził jak w szwajcarskim zegarku, ktoś musi nimi dowodzić. Poznajcie naszą Lusię, czyli Elę Święcicką. Skąd ten fenomen wolontariatu?
To zjawisko, które obserwujemy od wielu lat, od rozpoczęcia Cavaliady. Wolontariusze Cavaliady to młodzi ludzie pełni pasji, którzy tą pasją dzielą między sobą, kochają jeździectwo, ale nie tylko, kochają Cavaliadę, dla której podczas trwania wydarzenia się poświęcają.
No właśnie, a czy trzeba mieć jakieś predyspozycje, żeby zostać takim wolontariuszem?
Żeby zostać wolontariuszem, trzeba mieć ukończone 16 lat. Trzeba również być dyspozycyjnym podczas trwania całego wydarzenia, ale oprócz tego potrzebne są takie cechy jak musi kochać konie i być otwartym na nowe wyzwania.
A jakie są obszary takiej pracy wolontariusza?
Wolontariusze działają na wszystkich obszarach Cavaliady. Jest to nie tylko biuro zawodów, akredytacje, jest to stajnia, rozprężalnia, czyli pomoc komisarzom. Jest to również funkcja przewodników Cavaliady dla najmłodszych, ale naszą największą grupą są to wolontariusze pracujący na parkurze.
Ostatnie pytanie. Czy można się już zapisywać?
Oczywiście, zapisy już rozpoczęły się od początku października. Na rekrutację prowadzimy przez stronę internetową, na którą serdecznie zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Pokaż mi swego konia, a powiem ci, kim jesteś.
To już koniec naszego pierwszego odcinka. Miały być z nami jeszcze siostry Schulz, ale poszły pobiegać, uwaga, na poznański maraton. Wy tymczasem zaglądajcie na www.cavaliada.pl oraz nasz profil facebookowy. A, i pamiętajcie, sprzedaż biletów już trwa.